Jak się nic nie będzie robiło i siedziało biernie, to dalej będą zabierane te prawa. No tak być nie może. Tak być nie może. Ten protest musi rozszerzyć się. Ja nie mówię o jakimś generalnym czy o rzucaniu rządu na kolana, ale o dialogu, o normalnym dialogu, rozmowie. Gdzie to jest? Ktoś wprowadza jakieś zmiany do ustawy, do, do kodeksu i, i, i no, zmusza pracowników zmianowych do, do sześćdziesięciu siedmiu lat pracy. Życzę tam panu premierowi, panu ministrowi takiej pracy. Niech przyjdzie na ruch, na zmiany popracuje. Byli tacy, którzy chcieli stwierdzić na własnej skórze, czy praca zmianowa jest szkodliwą, więc jeden z prezesów firmy przyszedł, zaprosiłem go na ruch i wytrzymał trzy godziny.
Społeczeństwo już jest, myślę, na skraju wytrzymania, także chcemy pokazać wszyscy, że źle się dzieje, źle się dzieje nie tylko w jednym jakiejś branży, szkolnictwie czy służbie zdrowia, tylko źle się dzieje w całym kraju, że to jest taki wyraz trochę desperacji, także tak dalej być nie może, że nie buduje się fabryk, że młodzi uciekają, że, że się mówi, że jest dobrze, a jest coraz gorzej.
Trzeba powiedzieć jasno, ten rząd nie prowadzi żadnego dialogu społecznego, dlatego, dlatego tu jesteśmy. Przyjechaliśmy wyrazić swój bunt, swoje niezadowolenie. Jesteśmy, żyjemy w kraju demokratycznym, tak? A demokracja to władza w rękach ludu. Więc przyjechaliśmy tutaj po to, żeby pokazać to, co, co nas najbardziej boli, że cały czas manipuluje się przy prawach pracowniczych bez naszych zgody, bez naszych ustaleń. Myślimy, że jeśli te manifestacje nie pokażą rządowi Donalda Tuska, czyli koalicji P O P S L, niezadowolenia społecznego, dojdzie do strajku generalnego. Ludzie są na to gotowi.